Siemaneczko, cześć, witajcie.
Cześć, cześć.
Jest ze mną Piotruś, no i jesteśmy w Psiej Budzie. I jedziemy dzisiaj robić nietypową sprawę, bo jedziemy do widza pomóc w transporcie rzepaku. Ja jako tako nie sieję rzepaku, ale jeden z widzów i znajomy poprosił, żeby mu pomóc. I będziemy ciągnąć cztery przyczepy dwoma ciągnikami. Także zaczynamy. I mamy, proszę Państwa, jeden zestaw. MTZ spięty z dwoma przyczepami rzepaku. A tutaj mamy już 45. Zaraz tylko przejdę, bo duży ruch jest. Mamy 45 z dwoma przyczepami. Z Piotrkiem będziemy się zmieniać. Piotrek, jak? Dobry zestaw?
Zajebisty!
Zajebiście jest. Z tyłu mamy...
20 mamy na pace.
Co?
20 jest pewnie.
<laughs> Mamy z tyłu trochę dużą, ale no dobra. Ja teraz siadam do środka i zaczynamy. Dobra, pierwszy raz w życiu w 45. Ręczny. Dwie przyczepy. Dobra, proszę Państwa, biegi mamy obcykane. 4 piątka już wsadzi z dwoma przyczepami. Tak to wygląda. Szybka akcja, no trzeba sobie pomagać nawzajem. Piotrek z przodu psią budą pociska. I także lecimy na siedliszcze do skupu Musso.
I tak jak widzieliście, chłopaki polecieli dwoma dzikami, ładne zestawy. A ja sobie psią budką teraz
Japończykami nasi siatkarze nie mają w ogóle żadnych szans.
pojadę i coś spróbuję ponagrywać, jak oni to transportują.
Co robią dobrze.
Zobaczymy, jak tam na skupie w ogóle, czy jest kolejka, czy nie ma. Ciekawe. Taki odcinek bardzo spontaniczny dzisiaj, na szybko. Ale to czasami też tak trzeba, zawsze to jakaś nowość. Nowe ciągniki. Rzepak, nigdy u mnie nie było rzepaku. Fakt, że nie udało się nic nagrać z koszenia, ale chociaż widzicie, jak wygląda w niektórych rejonach kraju transport rzepaku na sporą skalę. No i już widać, że samochody, trzy ciągniki trochę stękają, 4 piątka idzie jak dzik, kukurydzę. A w MTZ redukcja musiała być. Nie dał rad. Ma na tych dwóch przyczepach, nie ma co.
Piotrek pilotuje ciągutką trochę, gdzie skrzyżowania, gdzie ustąp stop dostaje i nas tutaj kieruje, dużo to pomaga. Także widzicie, we trzech to robota naprawdę, nawet w transporcie zupełnie inaczej wygląda. Także jedzie teraz pod prąd, no ale to <laughs> nic się nie dzieje. Dojeżdżamy, proszę Państwa, do skrzyżowania ze stopem i mamy tam góreczkę zaraz za skrzyżowaniem drogi. Także no, będzie ciekawie się rozpędzić pod tą górkę. Trzeba będzie redukować ostro. Zaraz zobaczymy, jak to będzie. No nie, no trzeba stop ładny zrobić. Idzie, idzie, idzie. Prawa wolna, lewa wolna. Nie miał lekko i tutaj musimy przebić z trójeczki na czwóreczkę, proszę Państwa, pod górę, cały czas pod górę. Nie wiem, czy da radę wejść na czwórce. Próbujemy. No wchodzi, wchodzi, powoli wchodzi na obroty. Da radę wyliść na górę po czwórce. Idzie, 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 wkręca się na obroty. Wylizie na czwórce pod tą górkę. No to jest jednak maszyna, wam powiem, to nie 60. Wchodzi, wchodzi, zaraz będziemy mieli 1500 obrotów. Mamy górkę już. No nie była nie wiadomo jak duża, ale przecież to 60-konny ciągnik, także widzicie, elegancka maszyna, elegancka. Wlazł bez problemu na czwórce pod górę.
Jak tam majster droga? Jak tam majster droga?
Słyszę?
Droga jak tam?
No była w miarę, kwestia.
Ale maszyna chce iść, nie?
Chcę iść, chcę iść.
Kurde, nie stęka nic z tymi przyczepami.
Chcę iść.
Zaraz wjeżdżamy. MTZ sobie pyrka. Tutaj jest, na tych przyczepach to jest tego wszystkiego, nie ma co. Dobra, będziemy wjeżdżać zaraz na wagę. Dobra, to wjeżdżamy na wagę. Ciekawi mnie, ile mamy, kurde, tutaj. Piotrek, jak myślisz, ile my mamy tutaj tego? Dycha, tam powinno być ile? Z 15, może więcej. Pobieranie próby. Dobra. Dobra, zjeżdżamy wagi. Nie wiemy, ile było brutto, będzie na kwicie, nie? <laughs> Dawaj.
Ale nie ma cię. No i widzimy już, jak tylna przyczepa nam idzie na pochylni. To jest to. Teraz zaczyna nam pierwsza przyczepa iść na pochylni. Super sprawa z takim rozładunkiem. I pieniążki sobie lecą do silosa. O, teraz się już coraz ciekawiej chyli. Świetnie to wygląda. O, i przyczepy pozjeżdżały. Przednia tylna też zjechała. To jest dopiero rozładunek, podoba mi się. I wjeżdża MTZ. Przejdzie ta? No też na styk. Na styk wchodzi tam. I próbujemy teraz MTZ-a. Z drugiej strony na pochylni.
No i mamy tutaj te dwie gigantyczne przyczepy. I tyle ton rozładowane w minutę. Świetna sprawa.
Po robocie!
Po robocie, chodź chwilę jeszcze. No dobra, proszę Państwa, widzieliście, robotę szybko zrobiliśmy, poszło elegancko. Także co? Żegnamy się, Piotruś, nie?
Cześć, cześć.
Cześć, do następnego.